Cześć widzowie. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam ostatnie dni na Return SMP. Ostatnie, czyli najciemniejsze dni w historii tego serwera. Dlaczego najciemniejsze? Już wam mówię. Wydarzyła się rzecz, która na zawsze, czyli na następne przynajmniej 5 dni zmieniła cały ustrój serwera. Do zobaczenia. Miłego oglądania. Aby zrozumieć całą tą historię, musimy cofnąć się do 29 lipca 2022 roku, czyli piątku. Ostatniego piątku. Ostatniego piątku lipca 2022 roku. Rozpoczynając tą historię, chciałbym najpierw nawiązać do tego, pomiędzy kim, co się dzieje. Na samym początku zacznijmy od tego, co tutaj widać. Widać tutaj 5 enchantowanych książek. Co one oznaczają? Ta na samej górze. Najważniejsza książka. Jest to książka, która zawiera sojusz pod nazwą Landia. Książki niżej, natomiast są to książki podpisane przez członków tego sojuszu, czyli Dudkiego, Szymiksa, Bredzika oraz Bartiksa. Celem tego sojuszu jest bronienie wyspy, czyli tego terenu, który się znajduje tutaj, czyli mojej bazy, jak dobrze wiecie z poprzedniego odcinka, oraz wspomaganie tych słabszych członków sojuszu. Ale teraz wróćmy do pierwszego zdania, które wypowiedziałem. Bronić przed kim? Kto jest zagrożeniem dla tej wyspy? A po drugiej stronie barykady wojennej są ci panowie. Deadly Plains 814, czyli Satix oraz Korkoniu. Tutaj jestem natomiast ja i Dudki. Ale dlaczego zabrałem was akurat w to miejsce? Czyli sam środek Lawacasta? Ponieważ tutaj wydarzyły się losy, które zaważyły o całej tej sytuacji. Zapraszam was do oglądania, w jaki sposób została wywołana wojna. Niestety, ale nie mam nagrań głosowych z tej sytuacji, ale będę wam mniej więcej tłumaczył, o co tutaj chodziło. Tutaj mieliśmy dokonać transakcji sprzedaży wyspy. Właściwie to połączenia naszej czwórki jakby w jedno i w czwórkę mieliśmy mieszkać na naszej wyspie, czyli na razie mojej oraz Dudkiego. W momencie, kiedy wszystko już było dokonane, ja tak wiedziałem, co wtedy już muszę zrobić. Dlaczego? Zatrzymajmy się na chwilę i cofnijmy się dzień wcześniej, czyli do wcześniej wspomnianego piątku.
Wtedy, pod rzekomym moim nakazem, to nie był nakaz, to była prośba zachęcająca, Satix oraz Korko zabili Bartixa. X-Bartixa, który w tym momencie jest moim sojusznikiem, a wcześniej po prostu miałem z nim dobre relacje na serwerze. Więc ja, jako dobry znajomy, jako dobry kolega, chciałem, aby w tej sytuacji, w tym dniu, doszło do odrodzenia X-Bartixa. Dudki wyszedł i to był sygnał, który dał. Ja tutaj zacząłem kopać i wtedy poszedł kryształ. I w ten sposób zginął Korko, nie tracąc swojej główki. Bo przypomnijmy, jest to serwer Head Drop, czyli za każde zabójstwo, czyli w momencie, kiedy zginiesz od innego gracza, twoja główka wypada. A żebyś został odrodzony, ta główka musi zostać postawiona, a ty jesteś na gamemode spectator aż do momentu postawienia tej główki. No, super to tłumaczę, wiem, widzowie. Ale generalnie tutaj nastał ten wybuch kryształu. Itemy wszystko zostawiłem. Teraz musimy przewinąć się w czasie kilka minut później. Przenieśliśmy się kilka minut w czasie. Wyspa, Landia. Dlaczego znowu się tutaj znajdujemy? I co ja znowu robię obok gracza, którego przed chwilą zabiłem? Przekonajcie się sami. Ponieważ to był moment, w którym dokonałem, no właśnie, tego, co już definitywnie rozpoczęło naszą wojnę. Korko, który od razu wracał po swojej temy, został od razu przeze mnie zabity. Wszystko tylko po to, aby dokonać wymiany z Satixem w celu uzyskania główki Bartixa. Gdzie jak się później okazało, właściwie chwilę po tym, to był największy błąd, jaki zrobiłem na serwerze. Oczywiście, mimo tego, że posiadałem wszystkie itemy tutaj, jako osoba, która miała tylko jeden cel, wszystko, tak jak widzicie tutaj, schowałem do tego shulker boxa. Trochę wysadziłem sobie skrzynki wokół, ale to jest mniejsza z tym. W tym momencie dowiedziałem się o tym, co się stało. Czyli gracz, który przed chwilą dołączył na serwer, brat Dudkiego, został od razu po wejściu na serwer zabity przez Satixa. I tu pojawił się kolejny problem. Widzowie, na starcie, jeszcze przed ostatnią akcją tego odcinka, rada od starszego kolegi. Najpierw pomyślcie, zanim coś zrobicie, bo nie wiecie, jakie to może mieć konsekwencje. A więc tak, wracając do całej sytuacji, To ja, który rzucił przed chwilą perełkę z Potką Strange, który chce zaatakować Satixa. No i tak się rozpoczęło. To było już wszystko po dealu związanym z wymianą główek. No i generalnie tutaj się przez taki pewien moment czasu klepaliśmy. Każdy próbował jakoś postawić kryształ, aby pokonać drugiego. No i ja tutaj byłem bliski śmierci właściwie. Bo jakbym poszedł kawałek dalej, to ten kryształ byłby na mojej twarzy. Choć jak się później okazało, ten mały stworek z tyłu, no wysadził na mnie ten kryształ. Straciłem w ten sposób totem. Ale generalnie po kilku minutach dalszej jakby potyczki, wybaczcie, że wszystko jest w takim dziwnym, zwolnionym tempie, ale zlagowałem replay moda drugi raz już podczas nagrywek. No i generalnie czekałem tutaj. Satix, jak widzicie, tutaj próbował uciekać. Obaj mieliśmy ten sam status miecza i zbroi. W tym momencie Satix założył elytrę, bo chciał już uciec, lecz nie zdążył załadować fajerwerek na pasek. Tutaj snipe mobów. Chwilkę później, zaraz dokładnie, jak będziemy przebiegać obok tamtego zamarzniętego jeziorka z lawą, padnie także mu totem. Potem zostałem oszukany na główkę Shipgamera, czyli nowego członka. Tutaj gdzieś on wyrzucił swój kilof. Ja ten kilof złapałem, miała być taka wymiana, lecz niestety mnie oszukał. O, w tym momencie upuścił swój kilof, ja go podniosłem. Straciłem na tym parę sekund. No i później go straciłem. Generalnie w tym momencie jest 3 albo 4 sierpień, jak to nagrywam. Już wam mówię. 3 sierpień, środa. Cała sytuacja miała miejsce w niedzielę. Do tego momentu w poniedziałek Dudki został zabity przez Satixa, podczas gdy był AFK. Udało się na szczęście wytradować jego rzeczy i go odrodzić. Wczoraj, czyli 2 sierpnia, mieliśmy dzień, właściwie to popołudnie, takie specjalne, ponieważ robiliśmy różne gry i zabawy na live'ach. Tego często warto, abyście byli na live'ach. Dzisiaj rano, czyli w środę, także ja miałem swojego live'a, na którym na tamtej platformie zacząłem budować Sfinksa, którego dzisiaj wieczorem będę dokończał.
No i generalnie tyle. Na razie sytuacja się trochę uspokoiła, ale muszę was przed czymś zastrzec. Do ich drużyny dołączył nowy członek. Na live'ie możecie zobaczyć, kto to był. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. I mam nadzieję, że cała ta saga, to wszystko, co się tutaj dzieje pomiędzy tymi dwoma drużynami, wyjdzie jak najlepsze obu. A ja zachęcam was do oglądania, ponieważ tak jak twierdzimy wszyscy wspólnie, jest co.